Powiem wam, tani nie był, ale ceny wam nie zdradzę, bo to nie ma sensu. Ale dla mnie to jest coś magicznego w tym widoku, jak patrzę. Słuchajcie, włączyłem webasto, bo mi zimno było. Żądają od nas pieniędzy. Jakie to niedobre jest. Gorzka. Nikt nie żyga po krzakach. Nikt nie śpi, kurczę, nawalony do południa. Fajny nadmorski teren, cieplutko, elegancko. No. Proszę bardzo, robota wykonana, komputer już renderuje dla Was kolejne odcinki oraz shorty. No poezja, poezja. Widzicie, ile czasu zaoszczędzam, tak bym musiał siedzieć, właśnie to musiałbym robić w domu. I zabiera mi to cenny czas, a mógłbym go spożytkować na co innego, a mam mało czasu teraz. Muszę się perełką trochę zająć tam delikatnie i też coś innego porobić. I dzięki takiemu wynalazkowi jak laptop będę mógł to robić. No. Fajna sprawa. Fajna, fajna, fajna sprawa. Podoba mnie się. A to są aktualnie odcinki, dwa odcinki ze Świętej, gdzie to będzie za jakiś czas, ale już jestem na bieżąco i już wszystko zrenderowałem. Wszystko zmontowałem. Jestem na bieżąco. Teraz jutro wrzucę sobie materiał z dnia dzisiejszego, jeszcze w busie sobie posklejam. Na zakończenie, jak skończę kręcenie, wrzucę to, co dogram, zmontuję i będę miał na bieżąco. I podczas jazdy do domu będzie mi się renderowało już dla Was kolejne materiały. No, także tak sobie to fajnie wymyśliłem, jestem bardzo z tego zadowolony. Teraz Wam pokażę, nie dupę, pokażę Wam, co kupiłem u Słowian i Wikingów. Kurde, tu sprzętu nagrywającego, Marcel. Myszkę można odłożyć, o. Tu jest miód pitny. Takie gustowne opakowanie, bo wiecie, z winem takiś po mieście przez Wolin musiałem przejść, to wiecie jak jest. Już Wam pokazuję, co kupiłem. Jak już mówiłem, jest to krawcina. O, proszę bardzo, kurde, etykietka mi spadła. Jak to tak? Chodź tu. O, jest. Proszę bardzo. Etykietka taka ładna. Pan Trójniak. Co to jest napisane? Skład woda. O, patrzcie, takie coś. Taka etykietka jest na tym była założona. Pan to sam robi, sam waży. Czy tam, nie wiem, czy się waży, <laughs> robi, tworzy. Co jest w składzie? Jest tylko woda, miód słonecznikowy, jagoda kamczacka i czas. I to wszystko, słuchajcie, to wszystko, co tutaj jest, jest to Pan Trójniak, 2022 rok, czyli dwulatek, dwuletni, alkoholu 15%, jagodziak się nazywa. I tak to sobie gustownie stało. O!
Taki trójniaczek. No powiem wam, tani nie był, ale ceny wam nie zdradzę, bo to nie ma sensu gadać, bo ludzie zaczną gadać, jakieś tam głupoty i w ogóle. Nieważne zresztą. Przyjedźcie sobie na Festiwal Wikingów, tam możecie kupić takie właśnie różne, popróbować najpierw, zanim kupicie, spróbować przede wszystkim, jakie wam odpowiada i możecie sobie kupić. Ja zawsze chciałem trójniaka spróbować. Powiem wam, że ja chyba nigdy nie piłem trójniaka, dwójniaka, żadnego miodu pitnego nie piłem. I zawsze chciałem, i właśnie kolega mój z pracy, Bartek, którego serdecznie pozdrawiam, jeżeli ogląda, polecił mi właśnie, żeby zakupić sobie tam kraftowe, robione przez pasjonatów tego trunku ludzi. No i kupiłem. I kupiłem, ale nie będę go otwierał tutaj. Miałem go próbować. Ja już go próbowałem zresztą. Nie będę go tutaj otwierał, zabieram go do domu, żeby spróbowała żona. Z żoną się razem napijemy. Zresztą nie mam tutaj otwieracza, nie chcę szarpać jakimiś śrubkami albo coś takiego. Kiedyś miałem, nie? Otwieracz. No wiecie, kiedyś piłem wina. Chyba bym musiał wrócić do tego, bo wolę wino się napić niż te piwska pić, kurde. Chociaż i tych piw już tak mało piję. Ale spokojnie dogram wam scenę z domu, jak próbuję razem z żoną. Mojej żonie to na pewno nie przypadnie do gustu, ponieważ ona nie lubi w ogóle miodu. Nienawidzi wręcz miodu. Więc nie będzie jej smakować. No ale ja jestem wielbicielem miodów, ja lubię miody strasznie, wszelkiego rodzaju. Trudno, najwyżej wypiję sam. Ale zobaczcie, jak ładnie wygląda. O, taki sobie sprawunek zrobiłem, zawsze chciałem, no i mam. Marzenia trzeba spełniać, choćby były najbardziej głupie. Wierzcie mi. Oczywiście w ramach rozsądku. <laughs> Kolorowi, ile to będziesz renderował mi? Ile to będzie? Widzicie, podkładka to jest deski, mam kurczę elegancko. 49 minut pierwszy odcinek. No to trochę i to zejdzie. No to nic. Ja sobie w tym czasie coś obejrzę. Tutaj mam tableta. Na tablecie sobie elegancko obejrzę. No i patrz, jakie fajne zasilanie mam tutaj, że nie czerpie mi zasilania z samochodu, z samochodowych akumulatorów. Tylko sobie tableta tutaj odpalę i tablet tylko z akumulatora wyssa trochę energii i to wszystko. Dobra. Zobaczymy się jeszcze pewnie później, ale powiem wam, jest 21 stopni w busie, ale tak piździ mi w nogi. Tak siedzę w krótkich spodenkach, chyba długie założę, gdzieś mam. O, tu mam nawet. No proszę bardzo, są długie spodnie. <laughs> Od razu jak laptopa rozkręcałem, to kurczę, <laughs> on nie był czyszczony, słuchajcie. Łoho, od początku w ogóle i wiatraki były tak zapierdzielone kurzem, że masakra. To wszystko wydmuchałem i teraz ma lepszy oddech. Muszę go tylko trochę poczyścić, bo widzę, że tutaj, o, coś pobrudzone jest. Zaraz to zrobię. A leżał ten laptop długi czas, długi czas, słuchajcie, nieużywany, tam stał. W ogóle baterię muszę wymienić, bo już lekko spuchła delikatnie. <laughs> Ale to w przyszłym miesiącu, tak co miesiąc, fundusze są ograniczone niestety. I sobie kupię baterię, chyba 120 zł kosztuje. Jakieś tam duże pieniądze nie są, ale no warto, warto. No mamy już 12 w nocy, słuchajcie.
Rendering mi tutaj idzie, już kończy się ostatni odcinek, jeszcze zostało 9 minut. Plus shorty jeszcze porobię, to już moment. I już będzie zrobione, kurde, i zajebiście. Zaraz też będę szedł spać, bo nie ma co. Jutro mam plana takiego, że idę na rower. Tylko przemieszczę się gdzieś indziej, bo nie chcę zostawiać samochodu w tak odludnym miejscu. Postanowiłem, że tak będę robił. Po prostu pojadę gdzieś do jakiejś mieściny najbliżej, tam gdzieś stanę sobie na parkingu, wyładuję rower. Nawet wiem gdzie. No i se polecę, nie wiem, gdzieś na wybrzeże polecę. Wisełka może, no zobaczymy gdzieś. Totalny spontan. Ktoś by chciał kupować rower, to tylko fatbike'a elektrycznego. Po prostu to jest poezja, co ten rower potrafi i w jakim terenie potrafi jeździć. Tak się komfortowo jeździ. Ale zapraszam Was na kanał MarcelBike, tam macie pełną recenzję i kody rabatowe i wszystko, gdzie możecie fajną maszynkę właśnie kupić. Troszeczkę taniej. No dość sporo taniej <laughs> generalnie. Patrzcie, jaki klimat mamy. Kurde, jak to pięknie wygląda, kurde. I znowu nie zobaczyłeś, Marcin, zachodu słońca nad morzem. A w dupie z tym zachodem. <laughs> To jest piękny widok, zobaczcie. Wiem, że niektórym przeszkadzają te wiatraki, ale dla mnie to jest jakaś coś magicznego w tym widoku, jak patrzę. I ten nade mną też tutaj, o. Powolutku, majestatycznie tak się kręci, kurde. Fajnie to wygląda. I nie hałasuje. No, ściemnia się powoli. Ja sobie trochę pracuję. Fajnie się pracuje na laptopie w tym. Naprawdę kupę, kupę czasu zaoszczędzę i nie będę musiał, jak przyjadę do domu, już robić. Tylko po prostu zrobię sobie w busie. Ewentualnie tylko jakaś tam mała popraweczka. I to wszystko. Tylko ja i cykanie cykadeł jakiś. Nic więcej. No jest tutaj droga dosyć blisko, ale tak rzadko samochody jeżdżą, że to... Ale powiem wam zimno. Zimno, idę do busa. Będę siedział już chyba w busie, bo nie ma co siedzieć na zewnątrz. Bo po prostu piździ. Słuchajcie, włączyłem Webasto, bo mi zimno było. <laughs> Jest 27 stopni pokazuje niby. Ale wierzcie mi, no nie ma tu 27 stopni. Tam pokazuje po prostu na poziomie chyba sufitu. Ja jestem ciepłoluby i kurde, odpaliłem sobie Webasto, bo lubię ciepło i tyle. Yo, witam dnia poprzedniego, chciałem powiedzieć, kolejnego. Jest godzina 9. Trochę pospałem. Fajnie jest, kurde. Oh. Jak się dzisiaj kręcisz? O, w tą stronę się obrócił. Wiatr się trochę zmienił. A ten? Te inne tak samo.
Te inne tak samo. No i powiem wam, że jest 16 stopni niby teraz, ale pełne słońce i w słońcu jest cieplutko, ale wiaterek jest chłodny. Wiaterek jest chłodny. Nic, muszę sobie trochę tutaj zabawię, to sobie zrobię kawkę, zrobię sobie jedzonko, wrzucę materiał z wczoraj i wstępnie go obrobię i będę gotowy. Będę mógł jechać gdzieś, się akurat cieplej zrobi, do jakiejś mieścinki, tutaj zostawić samochód, wyciągnę rower i sobie pojeżdżę po okolicy. I to jest dobry plan działania. To jest dobry plan działania. Kurde, jaka perła brudna. Wczoraj po takich błotach jeździłem, słuchajcie, że o Jezu. Bo szukałem tych miejscówek zasranych. Ale niestety okazało się, nie ma żadnych fajnych miejscówek. No chyba że rowerkiem teraz pojeżdżę, to coś znajdę. Jestem jakieś 20 km od morza. Więc to jest rzut beretem. Też pojedziemy w kierunku właśnie morza, tak z 5, może 10 km tam zostawię, żeby jak najwięcej sobie pojeździć rowerem właśnie nad morzem. Taki mam plan, bo przynajmniej zobaczę coś na mapie, może znajdę coś ciekawego. Dobra, robimy kawę. Bo tu kurde, od gadania kawa się nie zrobi. O Jezu. O. Ja już tutaj ogarnąłem, a co to za jakiś komunikat na laptopie wyskoczył? Ochrona antywirusowa, dowalić to. Żądają od nas pieniędzy! No. Kupiłem paprykarz szczeciński. Nie, no tak, dobrze. Szczeciński degi, bo taki lubię najbardziej. Ale z dorszem. Ale nie mam na to ochoty. <laughs> Nie chce mi się jeść tego. Zjem to na pewno. Nie mam ochoty z tego znaczenia, że ja lubię takie rzeczy jak paprykarz szczeciński, zimny z lodówki. No nie wiem, tak lubię. Nie wiem jak... Może wy tak nie lubicie, ja tak lubię. Dobra, zmiana planów. Czajnik na razie odłożyłem na bok, bo zrobię sobie takie coś. O. Kupiłem koreańska zupka. I co to jest? To jest Instant Noodles Chapati with Black Soybean Flour. Coś z czarną fasolą, tak? Ale to chyba nie jest ostre, bo pisałoby hot, nie? Hot, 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 hot. Ostatnio po ostrym to mam dosyć ostrego, że tak powiem. O kurde, jak wiatr tak nie zawieje, to tak gorąco jest. No ale przeważnie wieje takim chłodem. No bardzo dobrze. Zaraz to zagotuję. To się inaczej robi, bo to trzeba zagotować, wrzucić makaron, pogotować 3 minuty, dobrze mówię? Tak, wrzucić, gotować 5 minut, później odcedzić wody, zostawiając 4 łyżki wody, dodać inne składniki. No to tak zrobimy, zobaczymy. Ja się trochę inaczej przygotowuję. Ale są pysne, one są pysne. Chociaż wifony też są pysne.
Noc minęła bardzo fajnie, wiatraka w ogóle nie słyszałem, samochodów w ogóle nie było. Raz tylko słyszałem jakiś głośny motor, ale to przejechał tędy, to jakaś droga musi iść tutaj, widzę. Jakaś dróżka tutaj odbija. Ale tak to było spoko. A wiatraka, mówię, w ogóle nie słychać, więc nie wiem, jak ludziom przeszkadza, jak nawet, nie wiem, z 50 metrów od ten wiatrak jest. Ja to bym chciał. <laughs> Ja jestem dziwny, ja bym chciał wiatrak mieć w pobliżu, mi się podoba sam widok, jak na niego patrzę. No. Ale wczoraj tam, gdzie byłem na tej wieży, muszę, kurde, tam z dzieciakami pojechać, bo kurde, to jest po prostu piękna sprawa. Będą w niebo wzięte, żeby tam wejść. Pojedziemy może w sierpniu. Obudziłem się tylko raz o 7:00. Poszedłem siku zrobić, wracam i wrócam, mówię, jeszcze się położę, bo... No i do 9:00 pospałem i było zajebiście. Wczoraj jak tak odpalałem Webasto, to dwa razy się odpalało. Raz się odpaliło, świeca się podgrzała, odpaliło, ale zgasło. To normalne jest, że jak się dłużej nie używa, to paliwo może się delikatnie cofnąć, jakaś bańka powietrza się zrobi w przewodzie i po prostu przygasło, nie? Ale tu jakoś tak samoczynnie próbowało jeszcze raz odpalić, no i za tym drugim razem odpaliło i grzało, nagrzało mi do 27 stopni. Tak się te zupki robi. Ile zostało? No właściwie minutka. Minetka została. Musimy dodać takie o, 3 woreczki. Boże, co to za jakieś nasiona? Jakieś chrupki. Co tu jest? Tu trochę ziemi. I teraz to trzeba tylko, tylko wymerdać. No ale się sosiwo zrobiło, słuchajcie. O, tak wygląda zupka koreańska. A jak smakuje? Jakie to niedobre jest. Gorzka. No. W posmaku jest gorzka, bardzo mało słona. Praktycznie w ogóle. Smakuje ziemią. Dosłownie ziemią, tak jak to sypałem. Nie polecam. Nie kupujcie tego, to gówno jest. O, tak ona wygląda, dobrze pokazuję wam taką. Tak ona wygląda. Do dupy. Naprawdę do dupy zupka. No ale zjem, no przecież nie wyrzucę. I znowu tak czytam komentarze i pojawił się komentarz osoby, która znowu, kurde, jakieś zarzuty do nas. Chodzi o film Stronga, te ostatnie właśnie filmy, co teraz puszczam. No tam wiecie, głośna muzyka i te sprawy. Kolega napisał, że wolałby koło śmietnika stanąć niż spotkać nas. No słuchajcie, no tak można napisać. <laughs> Nie spotkać nas, bo czy to jest nasze pole biwakowe, prywatne, że tak to ujął, że taka głośna muzyka, że pijaństwo i w ogóle. No kolejny brak Jakiejś wyobraźni tego człowieka, to ja odpowiadam. Słuchaj, obejrzyj sobie inne moje filmy, inne moje kanały, zobacz, jak ja się zachowuję, kim jestem, jak zachowujemy się my, nasza cała ekipa. To, co ty widzisz w filmie, to są urywki zmontowane przeze mnie z materiału. Nie ma tam żadnego pijaństwa. Jest spotkanie przyjaciół, kolegów, koleżanek, wspólnie przy ognisku. Czy ty nie pijesz piwa nigdy, jak się spotykasz ze znajomymi? No może jesteś taki, co nie pijesz i jesteś ignorantem w stosunku do innych i uważasz, że to jest B i inni też nie mogą, bo ja nie piję. Ale wierz mi, spotkanie grona ludzi, których się dobrze zna, wspólnie przy ognisku, zjedzenia jakiegoś kociołka, kiełbaski, napicia się piwa, czy nawet wódeczki. Kulturalnie, bez pijaństwa, tam nie ma żadnego pijaństwa, nikt nie żyga po krzakach. Nikt nie śpi, kurczę, nawalony do południa. Tam nie ma takich rzeczy. I nadmieniając do tego pytania, czy to nasze prywatne pole. Nie, nie jest to nasze prywatne pole. Słuchaj, tam nie było w ogóle ludzi. Był tylko jeden kamper, który stał po drugiej stronie pola tego biwakowego. Po drugiej stronie, gdzie nie słychać tej muzyki, wierz mi, nie słychać, bo nieraz my byliśmy w sytuacji, gdy my byliśmy cicho, po drugiej stronie ktoś sobie słuchał muzyki i naprawdę nie przeszkadza to w niczym. Wierz mi, gdyby tam było sporo ludzi dookoła, nie z naszej ekipy, nie puszczalibyśmy tej muzyki głośno. Potrafimy zachować kulturę, a to, co ty widzisz, jeszcze raz powtarzam, jest to wycinek z naszego życia. Ogarnij się troszeczkę, człowieku. Pomyśl, zanim napiszesz głupi komentarz, już nie napiszesz głupiego komentarza, bo zostałeś zablokowany, bo ja nie lubię takich ludzi nietolerancyjnych generalnie, no. Sami staramy się my być bardzo tolerancyjni w stosunku do innych, nigdy nie robimy jakiś burt, nigdy, bo nie na tym polega vanlife. Nie to jest filozofią van life'u i ja po prostu nie życzę sobie takich durnych komentarzy idiotycznych. Ja wiem, że może to wynika z tego, że ty nie jeździsz nigdzie, po prostu siedzisz w domu i taka, nie wiem, czy to zazdrość jest, czy coś takiego, że my się bawimy, a ty nie możesz. Ale nie tędy droga. To nie tędy droga, bo sam siebie wyniszczasz. Jeszcze raz powtarzam, pozory bardzo często mylą. Ja dlatego takich użytkowników usuwam, znaczy usuwam, ich nie mogę usunąć. Nie mam, mam możliwość blokowania im komentowania moich filmów i to czynię, ponieważ ja nie mam czasu zajmować się takimi ignorantami, że tak powiem, no. Ja rozumiem konstruktywną krytykę, ale nie, kurczę, takie coś, jak ty napisałeś, no. No ale już nie napiszesz, niestety. Ja powiedziałem to w którymś z moich filmów, że ja Nie mam czasu na takie bawienie się z trollami, hejterami i w ogóle. Ja wiem, że każdy może mieć inne zdanie, nie? Ale pisz to w jakiś normalny sposób, a nie to, że wytaczasz jakieś działa, jakieś zarzuty, od razu snujesz tutaj, kurczę, coś takiego, nie? No nic, tak chciałem właśnie powiedzieć, bo właśnie trafiłem na ciekawy komentarz. No ale nic, no, ludzie są jacy są, są dziwni i tyle, no. Jakie to jest ciekawe, nigdy nikomu nie dogodzisz. Jeszcze się nie narodził taki, co by dogodził wszystkim. Możesz być krystalicznie czysty, możesz, kurde, nie wiem, być, kurczę, mega uczciwy, mega stosować się do przepisów, wszystkiego. I tak znajdzie się taka, jak to mówi mój kolega z kanału Bikerator, paruwa, <laughs> której coś będzie nie pasować. A to krzywo gadam, a to cmokam, a to, nie wiem, krzywo chodzę. Albo miałem też takie coś, że głupio się śmieję, że wymuszam swój śmiech. No kurde. Jestem jaki jestem, każdy jest jaki jest i powinniście to tolerować, a nie hejtować. Jeden jest wysoki, drugi jest niski, trzeci jest chudy, czwarty jest gruby, jeszcze inny krzywo chodzi. To jest normalne i piękne zarazem, bo każdy jest inny. I tyle. Fajne ciepełko jest, otworzyłem sobie drzwi z tyłu, mam taki przewiew, stoję w pełnym słońcu, a tu jest wspaniale, bo fajnie tak przewiewa właśnie na wylot samochód cały, jest zarąbista sprawa. Póki se przypomniałem właśnie, kieruję słowa do Arturo. Arturo z kanału Bikerator. Arturo, słuchaj, ja wiem, tam doszły do mnie słuchy, że powiedziałeś coś tam, że ja nie komentuję twoich filmów, że się obraziłem, coś takiego. Nie, nic bardziej mylnego, ja się nie obraziłem, oglądam, no nie wszystkie twoje filmy, ja po prostu nie mam czasu w tej chwili też oglądać, wierz mi, nie mam czasu, bo no jak mówię, jak nie pracuję, to montuję, robię inne rzeczy, mam co robić, jestem zapracowany jak cholera. Ja twoje filmy oglądam na telewizorze. Tak, na telewizorze oglądam i dlatego nie komentuję, bo nie mam jak komentować. Znaczy jest możliwość komentowania na telewizorze, ale tam trzeba klikać tym pilotem, ja tego nie lubię, ja to oglądam, dlatego nie komentuję, bo później zapominam i w komputerze albo na telefonie też nie lubię odpowiadać na telefonie, na komentarze, nie lubię tam w telefonie, ja wolę na klawiaturze, a rzadko siedzę przy komputerze tak, żeby właśnie oglądać YouTube'a. Przy komputerze siedzę generalnie i montuję, także ja wierz mi, ja oglądam twoje materiały, ale po prostu nie komentuję, bo nie mam czasu, zapominam i w ogóle. Także wybacz, <laughs> jeżeli nie komentuję, postaram się to nadrobić, jak tylko się ogarnę, jak tylko ogarnę te wszystkie sprawy. Także pozdro Artur i trzymaj się, fajne materiały robisz. Oho, wiaterek, zobaczcie, mały, wolno się kręci, mój przyjaciel, tamte też.
Kurde, przestało wiać. Nie ma energii, nie ma energii. <laughs> Dobra, słuchajcie. Przemieszczam się w okolice Kamienia Pomorskiego. O, jaki brudna perła, zobaczcie. Tam zostawię gdzieś samochód. Kurde, przez noc pajęczynka powstała. I ten, i... Kurde, jeszcze to muszę zmodernizować. O, do trybu do jazdy. I tam sobie zostawię samochód i pośmigam rowerem. Chcę pojechać do Dziwnówka i tam kawałek dalej zobaczyć na plażę. Dawno tam nie byłem. Znaczy w Dziwnówku byłem, ale tam gdzie chcę dojechać rowerem, tam dawno nie byłem. Więc lecimy na kamień, znaleźć jakąś miejscówkę do stania po prostu. Lecę sobie za Kamień Pomorski, tam taki parking sobie przypomniałem, że jest. Tam sobie stanę i mam blisko nad morze i tam sobie pośmigam. A my jedziemy cały czas, słuchajcie, za Elką. <laughs> My, mówię my, taki wianuszek przede mną, z tyłu jedzie Elka. Swoją drogą, co za bzdura wsadzać uczniaka w Elkę i puszczać na taką trasę. No czego ten człowiek się nauczy tutaj? Niczego. Bo po takiej drodze to byle kto pojedzie, nawet moja córka by pojechała. <laughs> Jakbym ją dobrze poinstruował, więc to jest dla mnie bez sensu i strata czasu i chyba poszedł sobie instruktor na łatwiznę. <laughs> No i dojechałem. Takie urocze miejsce, zobaczcie, taki parking przy drodze. Tu jest tuż za Kamieniem Pomorskim. Tam już jest Kamień Pomorski. No to chyba stara droga była, o ile kojarzę. No i tam jest ścieżka rowerowa chyba, tak mi się wydaje. No i dolecę do Dziwnówka i tam polecę, zobaczymy nad morze, chcę zobaczyć swoją starą trasę. Co tu mi lata? Znowu coś lata, jakieś gówna. No tutaj zostawiam samochodzik. Zabieram kiecę i lecę i zobaczymy, co się uda zobaczyć. I do samego Dziwnówka ścieżynką sobie polecimy. A tu jest park dinozaurów. Byłem tutaj z dzieciakami któregoś razu. A teraz ceny są tak kosmiczne, że się tu nie opłaca wchodzić. Też przyjechaliśmy po jakimś czasie. Kurde, normalnie masakra. Nie powiem, fajne, ale nie za taką kasę, żeby to zwiedzić. I wjeżdżamy do Dziwnówka. Kiedyś fajnej miejscowości. Niestety jest totalnie skomercjalizowanej przez ostatnie lata. Już to nie jest tak jak kiedyś. No trochę aut jest, ale ludzi tak ja widzę, to nie za bardzo. Więcej bywało kiedyś, więcej. A jeździło się tu przez lata kupę czasu. No, jestem w połowie drogi, <laughs> w połowie drogi leśnej, w połowie leśnej drogi nad morze. Tam już jest Bałtyk. Zaraz tam może podejdziemy, zobaczymy, albo gdzieś tam dalej będzie. Nie, jest gdzieś jakiś taras widokowy, o ile pamiętam. Tak, jest taras widokowy, tam podejdziemy. Chodźmy zobaczyć, ile ludzi jest.
No trochę jest, ale nie za dużo. Fajny nadmorski teren, cieplutko, elegancko. O, i tutaj widać Bałtyczek. Wózeczek ktoś ma. No, całkiem, całkiem sympatycznie. Nie wiem, jakoś mi się tak nie chce schodzić na te jeziora, <laughs> na te jeziora, nad wodę nie chcę jakoś mi się tak schodzić. Nie wiem czemu. Jakoś morze do mnie nie przemawia, wiecie? Może dlatego, że za dzieciaka tyle tu jeździłem. No, wróciłem już z rowerku, maszyna stoi tu. Musiałem się napić, kurde, bo mimo, że tak wieje, to jednak gorąco. Gorąco jak diabli. Ale jestem zmęczony, kurde, naprawdę. Trochę poszalałem po tym lesie, ale tego mi było potrzeba. Ja strasznie lubię, kurde, jeździć elektrykiem. No kurde, uwielbiam to. Dobra, słuchajcie, nie będę was zanudzał, bo tu już nic ciekawego się nie zdarzy. Sobie coś zjem i walę do domu. Jeszcze muszę na zakupy skoczyć małe. Może jutro rano pojadę. To tyle z mojej wyprawy na Wolin. Taki totalny spontan. No po następnej czwórce pojadę gdzieś bliżej. Mam ochotę pojeździć po Puszczy Bukowej rowerem, więc chyba pojedziemy tak bliziutko na Puszczę Bukową. I tak po prostu taki slow life, po prostu w lesie, w wanie, po prostu sobie posiedzę. Zobaczymy. Zobaczymy. Ktoś to wie, może zmienię plany. Zobaczymy. W każdym bądź razie widzimy się w następnej podróży. See ya.